Siemaneczko, velo, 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 z tej strony Krzemyk, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj sobie pogramy w minigrę Battle. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. Zostawcie od razu łapkę w górę i też możecie mnie zasubskrybować. Ym, no i słuchajcie, za trzydzieści sekund nam się rozpocznie ta walka. Mam nadzieję, że wam się będzie podobać. No i słuchajcie, no nic więcej nie mogę wam powiedzieć. No i tak, zostawcie, zostawcie łapkę w górę, no i jedziemy z tym e, temacikiem. <laughs> Dobra, no to słuchajcie. Okej. Za dziesięć sekund. Jups. Parumps. O, jest, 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 jest. Zagłosowałam sobie, bo to są takie, widzę, widzę, że to są fajne mapki. Też dlatego szrank. O! To jest ta fajna, ta, jak jeszcze nie oglądaliście żadnych jeszcze innych odcinków, to od razu wam mówię, o co tutaj w tym chodzi. Praktycznie musicie... O, a... Okej, okej. Powiem wam od razu, o co w tej grze chodzi. E, minigrze. E, jesteście... E, tu są takie skrzynie tutaj pochowane i trzeba je zdobywać, żeby zdobyć różne rzeczy. Jak się je zdobędzie, dostajesz te różne rzeczy. Fake. E, I musisz walczyć. Tak jakoś gadam jak potłuczony, wiem właśnie. Ale no cóż. E, dobre, dobre, dobre. Dobra. O, jest skrzynia. Lol. Wooden sword, to dobrze. Aha. Fake, jak tam się dostać? Bo ja się tam chcę do, dostać do akwarium, ale tutaj nie ma ten. Tutaj nie ma nic, gdzie mogę pójść. O, zaczekajcie, jest tutaj coś. Pyk, no i co, łyso. Dobra, e, może sobie wejdę na crafting, dobra. Jestem teraz tutaj. Jest, i mogę wejść do, tego, do tych skrzyń. Lol, dobra. Wezmę od razu tutaj rzeczy. Tutaj są. Dobra, fajne rzeczy. Wow, ale dużo tych rzeczy, dobra. Czekajcie, ja sobie strzały wezmę. Jeszcze łuk by się przydał. Jest, jest łuk, proszę. Jak pięknie na nas czeka. A to jest cooked pork chop. Ups. Dobra, i sobie wezmę to. Ej, a ja chcę zmienić tą enchantowaną zbrojkę. I nie chcę mieć, wolę coś mieć. Dobra. Ja tutaj w ogóle sobie popatrzę, czy ktoś mnie nie... Tam ktoś jest, chciał mnie zaatakować, a ten ham. Co to myślisz, że ja cię nie widzę? No nie no.
Nie! Spadłem prawie, nie! Nie! Nie wasz! Dupa. O, przeżyłem jeszcze, lol. To tutaj poczekam. Się zregeneruję. E, czasami ja nic nie mówię, ponieważ jakby mnie zatyka po prostu, że co się stało, tak? Ale, ale nie. Ogólnie to jakoś jakiś... Wiem, jestem słaby ogólnie w takie mini gierki, ale robi się coraz lepszy. Ktoś obok mnie jest? Zaczekaj. Nie, nikogo obok mnie nie ma. Zabiję go, zabiję! Nie, uciekł. No nie! Dobra, nie ma sensu, tylko... Ej, no, ała! Schowam się tutaj. O! Walczył, lol. A, skończył się czas. I no cóż, no łezka. Ale spokojnie, jeszcze wy... No dobra, dobra, nie wygramy. Dobra, zawsze to mówię, że wygramy, ale... Tak niezbyt nam idzie. Zagłosuj sobie jeszcze na jakąś mapkę. Ta była... W... O, jest Festive. Ciekawe, ciekawe. Tego nie znam. To sobie wezmę. Tego też. Castle? <gasps> Co to jest? Ruin? E, no są mapki jakieś. Fajnie. Dobra. <gasps> Temple można. Crucible. A, te to już znamy. Jak ktoś ogląda moje odcinki, to zna te trzy. E, temple. Wiecie co? Zacznijmy sobie od Temple. Niech będzie Temple ten. Ile graczy się zjoinowało? A właśnie. Dla tych, którzy jeszcze też nie wiedzą, to tu są e, to co, e, te małe paski nad moim inwentory to są e, gracze, którzy grają też właśnie. No i właśnie, o, to nam się tutaj... E, o, o, mógł wejść. O, nie, to dobra. <laughs> No i o, będzie festive. No cóż, łezka. Łezka pogłosowana miną, ale tą też nie znam. I... Gdzie? Matko. Dobra, trzeba szybko znaleźć coś. Kurde, nie znam tej krainy, tej mapki. Jakie to jest trudne wszystko. Wejdź sobie na górę, może tam coś będzie. Fake! Prawie... No i brawo, no spadłem. A to są skrzynie, ups! No nie wiedziałem! <laughs> Dobra, muszę się jeszcze nauczyć tego tekstur pa... Już można walczyć. O, fake. Uciekać szybko. Fake! Ktoś mi tutaj wypadł po prostu. O matko, ale to jest strasznie. Jest skrzynia! Jest, jest jakaś skrzynia! Szybko. Okay. Nie!
Okej, mam. Mam coś, mam coś, dobra. E, tu jest pod ziemię jeszcze, lol. Matko, ja muszę się ogólnie nauczyć tych wszystkich tutaj skrytek, bo ja nie grałem nigdy na tej jeszcze, jak to już mówiłem, tej mapce. Nie wiem w ogóle, gdzie idę. Okej. Okay. Jest skrzynia! Lol, ale fart. Jest, mam strzały. Dobra. To jest Apple, ma to jest. To jest bon. Co tu mamy? Sharpness dwa. I to jest dwa, pięć, a to jest cztery. No to wezmę sobie to. Dobra. Co jest tutaj jeszcze? Tam też jest skrzynia. O, a tu jest woda. Dobra, to sobie tutaj wejdę. No pięknie, teraz jak tu mam przejść? O, dobra, podpłynę sobie pod wodą. Nad wodą w sumie. O! Hops, no i jestem. Jupi! Ej, no dlaczego nikt nie... Ej, coś mi się zacięło. Halo? Co się stało? Czy każdy jest zacięty, czy to tylko ja nie mogę otworzyć tej skrzyni? Nie, to patrzcie, tutaj każdy idzie sobie, chodzi. Nie no, wracaj do mnie! No, ej, no spadł! Ła, kto mnie walnął? Ej, ty mnie walisz! Masz to swoje! Zabiłem go! Pierwszy raz! A może nie pierwszy, ale... Co to ma? Nie no, co to jest? Sharpness dwa. No to ja też mam Sharpness dwa. Zabiłem go, ja, nie, ja w to nie wierzę. Słuchajcie, coś sobie tutaj zjem, bo głodny jestem. Udało się! Kolejny! Ale mi dzisiaj dobrze idzie, matko! Rozwalam każdego po kolei. Ty może jeszcze wygram. Jakoś wątpię w to, ale może jeszcze wygram. No nie, nie mogę... O, dobra, wyrzuciłem to. Co to jest? Dobra, można to zjeść. Wygrałem! Patrzcie! O, jak ja wyglądam! Jestem elfikiem! Słuchajcie, Krzemyk jest elfikiem! Dobra. Możecie mi wpisać komentarz Krzemyk elfik. Patrzcie, wygrałem! Jakoś mi tak dobrze szło, nawet nie wiedziałam, o co chodzi, ale okej, wygrałem! Wow, lol! No i super! Nie no, fajnie, teraz mogę jeszcze wlecieć sobie do Netheru. Okej. Okay. Wiedziałam, że nie wlecę, dobra. Mm.
I wleciałem. O matko, co się stało? Lagi. Dobra. Ehe, dobra, super, spoczko, spoczko. Idziemy sobie tutaj. Pik. A nie, to nie było tu. A, ups, taki mały failik. <laughs> Taki tylko mały. Tak. E, e, a, a, a gdzie? Zgubiłem się. Ja się, ja się zgubiłem. Nie wiem, gdzie to jest. To było tutaj? Nie, to nie. To nie było tutaj, do jasnej ciasnej. Szybko! Bo nigdy już więcej nie będę mógł tutaj wejść. Dobra. Tak, to było tu, to było tutaj. Zdążę, jeszcze zdążę po drabince wejść. Dobra, nie zdążyłem. Shipyard. Chyba znam tą mapkę, ale... Dobra, nie znam tej mapki. <laughs> Dobra, tu jest ladder, coś tutaj. Dobra, nie, nie wa... Dobra, to sobie pójdziemy po tej drabince. To w ogóle, to jest drabinka. Tak, to jest drabinka. Dobra, już się ma, już się bałem, że to coś innego, ale w sumie to, to, co, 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 jak, co? Dobra, nieważne. Aha. Dobra, nigdy w to nie grałem, jak to mówię. Nawet nie wiem, nie wiem, jak wyglądają skrzynie, a więc mam jeszcze gorzej. To są metalowe drzwi, a więc ich nie można otworzyć. Dobra. Pyk, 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 pyk. To jest skrzynia, zgaduję. Fake, nie. Fake, ona mnie widzi. Ona mnie goni! Fake, nie! Ona mnie goni! O nie! Dobra, przepraszam. Tak, ona mnie goni, zaczekaj. E. Nie, nie goni mnie, co? A, bo oni się tam biją! Dobra, a ja szybko muszę znaleźć jakąś... Okej, jakąś skrzynię tutaj muszę znaleźć, bo jestem bezbronny, ja przecież papką nie mogę. To mi wygląda obiecująco. To mi wygląda obiecująco. Tylko że... Nie ma tam nic, dobra. Tam są skrzynie główne! Dobra. Co? Okej. Tam są skrzynie główne. Tam też jest! Patrzcie, na dachu tam jest, tylko jak się tam dostać? Czekaj, przydałoby się rozpędzić się, ale ja się nie mogę rozpędzać, nie wiem dlaczego. Zaczekaj, dlaczego ja nie mogę biegać? No brawo, ale... No dobra, cóż. O, łezka, no nie, znowu nie, dobra, znowu fail. Ale jak się... <gasps> Tu jest drabinka, to po co ja w ogóle skakałam? To po co ja się w ogóle tak martwiłem? Dobra, mam skrzynię! Hehehe, no i brawo! Okej, to co mamy tutaj? Knockback dwa. Bow, dobra, super. A to co to jest? No, w sumie to na... Tam się jakaś skrzynia zespełniła. Próbuję strzelić go. Pyk! I pyk! I pyk! No nie, dobra. Nie sądziłem, że go zabiję, co prawda. Bo był dobry dość. To nie teraz będzie mnie poszukiwać, o nie! Dobra. <laughs> Nie no, proszę. Dobra. Fake. Może będę lepiej z tym chodził, bo jak coś to... Wejdę sobie tutaj, bo dlaczego nie? Spróbuję kogoś tu zabić. Ktoś tu jest? Kogo nie ma, dobra, to możemy się tutaj szybko skryć. Gdzieś. O, za tym. Będę pod... Dobra. Idę po skrzynię, szybko, szybko. Pyk! Szybko zabieram, zabieram, zabieram co mogę. Ile wlezie? Wszystkie strzały zabrałem. Chyba. Okej, schowam się teraz. Dobra, to co mam? Dwa łuki? Nie, zenchantowany. Dobra, punch jeden dostałem. To mi już jest niepotrzebne. No nie! O, ale fajny skin. Ale przecież krzemyk tak nie może wyglądać, nie? Dobra. To słuchajcie, dobra. No na razie wygraliśmy jedną grę na trzy gry. Pik! Aj, dobra, nigdy się tego nie nauczę. Dobra, to na razie słabo nam poszło, ale teraz sobie zagłosujmy. Atomics, nie, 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 nie. Halloween był fajny. Trochę, trochę w niego grałem i nawet dobrze mi szło, dlatego na niego sobie zagłosujmy. Okej, dobra. Sobie wezmę też strzały. Spróbuję zrobić Mission Impossible. To prawda, raczej mi się nie uda w trzydzieści sekund. O, udało, dobra. Jest. I teraz trzeba tylko tam doskoczyć, doskoczyć trzeba. Znaczy, to da się zrobić. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale to jest bardzo trudne. Nie wiem, jak ktoś z was to zrobi, to napiszcie mi w komentarzach, że, że zrobiliście. Będę bardzo wtedy zainteresowany tym, bo ja tego nie umiem w ogóle zrobić. Może w końcu nam się uda! Dawaj! No brawo, nawet, nawet do slime blocka nie doskoczyliśmy. Dobra, nieważne. Okej. No jak zwykle nie wiem, gdzie są te skrzynie. Bo trochę grałem, ale bez przesady. No jedna gra to i tak nic nie pamiętam z tej jednej gry. Bo to jest duża mapka. Pamiętam tylko, że to zielone to jest złe, bo to jest lawa. <laughs> Tylko tyle pamiętam. O, patrzcie, znalazłem. Jak ładnie. Pyk. Mam to. Pyk. Mam to. Dawaj, może szybko sobie wszystko zabieram. Tak, czytaj, czytaj, czytaj. Mieczyk, mieczyk, mieczyk. Ja chcę mieczyk. Dobra. Ha, ha, ha. Co to jest? Sharpness jeden. A to jest Wooden Sword. Haja! Ała. Patrzcie! Ej, napiszcie mi w komentarzach, że krzemyk coraz lepszy. Bo to jest akurat prawda. Już zabiłem kolejnego, a ogólnie to bym nawet nie sądził, że umie, umiałbym go, a więc naprawdę robi się coraz lepszy. Ja bym na razie z, ka z każdym prze... Ale to był fuks! To był zwykły fuks, matko! Lawa obok mnie. Muszę... Hej, zabijamy go? Dawaj, dawaj, dawaj. Zabijmy go.
Mm, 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 mm. Dawaj, gin! Giń! Gin! Dlaczego ginę? Ktoś jest niewidzialny! Fake! O matko! O, to był... Mm, tak... No. Dobra, no szkoda, no. Ale dobra, miał taksy... Pewnie, zaraz będzie się wypinać. Mhm. Dobra, ale hasło i świństwo. A nie, to nie... A, powinien być razem. Mm. Ej, a ja tutaj sobie spróbuję rozkminić ten labirynt. Zaczekajcie. A jakbym... O, ty patrz, skrzynia. To zaczekaj, to jak tu było wejście, obok tego Jokera, na przeciwnej stronie, po lewej od Jokera. Okej, czyli tak. Tędy. Nie w prawo, ale w lewo. Zawsze w lewo, zawsze w lewo, zawsze w lewo. Dobra, a tu zawsze w lewo, zawsze w lewo, zawsze w lewo. Tam nic nie wejdzie. Tutaj zawsze w lewo. Zawsze w lewo, zawsze w lewo. Zawsze w lewo, zawsze w lewo. I wyjdę. <laughs> Dobra. No to tam jest chyba tylko jedna skrzynia. Czekaj, czy żeby na pewno tam wszystkie zrobiłem przejścia, które tam mogły być? Tak jak się nie wydaje mi się. A, to było jeszcze w prawo. A jakbym robił non stop w prawo, to by nie wyszło. A robił... Dobra, nie. Tutaj też nie. O, tu jest jeszcze skrzynia. A więc w prawo non stop od tamtej strony i tutaj non stop w le... Aha, to jest ta sama. No cóż, łaska. No dobra. To byłby koszmar walczyć w tym labiryncie, la, labiryncie, szczególnie dlatego, kto nie zna tych mapek. Matko, ej, słuchajcie! Tyle, wszyscy gracze się ten, wysajnowali, jest tylko teraz czterech. Dobra, no to takie... A nie, no, a no, no jest czterech, ale dwóch zginęło. I dwóch się bije, dobra. Ostateczny mecz wygrał ten. Wygrał ten. <laughs> Co wygrał? Dobra, nieważne, wygrał ten. Aha, okej. E, słuchajcie, jest czterech graczy, to spróbujmy ich teraz pocisnąć mocno. Spróbujmy teraz to wygrać. Zap- Na... O, tą, dobra. Albo wiecie co, lepiej na niego nie, bo ja tego jeszcze nie grałem. A nie, w Shipyard już grałem. W Invasion nie grałem. To jest też wygląda ciekawie bardzo. Castle, to jest Ruin. Dobra, pograłem sobie w Ruinę. Nie wiem, jak tam pójdzie nam, ale mam nadzieję, że nam pójdzie dobrze. Popatrzmy sobie na niego. Co on tu chce zrobić? Ja ciebie nie lubię. Ty mnie zabiłeś. Ej no! Pyk, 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 pyk. Peka, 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 peka. Peka, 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 peka. E, dobra, <laughs> nieważne. Co, co? Peka, peka. Co? Dobra. Mm, nigdy mi się to nie uda.
Dobra, nie można tak mówić, że nigdy, bo mi przecież już się dwa razy udało na filmie. Pokazałem wam i uda... Nie? Udało się! Dobra, ale to był trzeci raz już, w którym mi się udało. Grałem w ruinę, czyli to, na co zagłosowałam, to jest dobrze. I chyba widzę skrzynię, chyba tam są, dobra. Słuchajcie, to biegnę od razu na tę skrzynię. Fake! A w sumie dobra, nawet, nawet teraz nie stracię. Jest, są skrzynie. Jest, mam łuk, czyli mój ulubione coś. Prawda, nie zawsze nim wymiatam, ale bardzo często. Ej, muszę mieć jakieś jabłko. Żeby, żebym mógł coś... O, dobra, no to tak sobie zrobimy. Tutaj też coś. I tutaj... <gasps> Jest hol. Dobra. Fire aspect! To wygrywam. To ja to wygram, ja to wygram, ja to wygram. <laughs> O matko, ma kijek! Nie, on też ma fire aspect! O, ja już, już się nie palę. Ha, a ty się palisz, a ty się palisz. I co? Zginiesz, zginiesz, zginiesz! Zginiesz, ha, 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 ha. Nie! Mm, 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 gin, gin! Co on, ile ma tego, tego życia? No i zginął! Ha, ha, ha. Krzemyk the best. <laughs> e, ups, przepraszam, to było niechcący. Dobra. <laughs> Wygram, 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 wygram. Ale mi się zużył. Szybko się użyje ten hol. Dobra, jeden nam z głowy jest już. Jeden z głowy poleciał nam. Tu jest jakaś drabinka, to sobie wejdziemy po niej. Pyk, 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 pralki. Okej. Tutaj sobie pójdziemy na górę. Może kto... <gasps> Skrzynka! Nic nie... O, czy ktoś tu był? Pokazuj się! Przestępco. Gdzie byłeś? <laughs> Dobra, na pewno, na pewno mi powie, tak, dobra. Aha, aha. Tu nic czego nie ma. Nic, a nic. Pyk, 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 pyk. O, skrzynka, bardzo miła. Co to jest? Eee, szafy są lepsze. Słuchajcie, zostało trzech graczy, licząc mnie. Tam jest jeden! Ha, mam cię! Jak się do niego dostać? Fake. Dawaj, gin! Gin! Gin, gin, gin! No nie! Gin! Nic nie możesz pić, to jest zabronione! No dlaczego on jeszcze nie ginął? Fake! Gdzie on jest? Nie no!
Gin! Co się stało? Ej, nie! Ty też się chcesz bić? Ty też się chcesz bić? Masz za swoje! O nie, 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 nie! Dupa! Przepraszam. O nie, no byłem tak blisko! Na pewno byłem blisko, bo on już zaczął uciekać, czyli miał mało życia. A, no proszę, on tak spadł. Mm, bardzo mądry. No dobra, no i wy, mm, nie. Dobra, teraz od razu na niego cisnę. Po prostu on mnie tak wkurzył. Naprawdę, ja tego nie <laughs> rozumiem. Dlaczego? Za jakie grzechy? Jeszcze raz, na coś głosujemy. Dawajcie. Bo ja tych mapek nie mam, jak, jak, jak wiecie. Ej, a to co to jest? Pograjmy sobie, spróbujmy, a spróbujmy, co nam szkodzi. Dobra. Pyk. Pyk. Matko, już się bałem. Też chcę mieć takie coś. No, ale dziękuję bardzo. Jestem z lidera. Okej, spoko. Dobra. Mhm. Udało się dwa raz! Nie, no dobra, to się nie liczy. <laughs> Zaczekajcie, bo ja chcę to sobie podstawić. Pyk. Okej. Nie no. No nie! Też nie. Mm, dobra, nie udało mi się niestety zlecieć. Chciałam wszystkie postawić, żeby tak fajnie się... Okej, jak zwykle mogę to powtórzyć jeszcze raz. Nic nie rozumiem tutaj oto w tej mapce, ale fajny ogólnie teksturpak, nie? Dlaczego ja tak... Ej, co? Jestem w crouching position, na serio. O, ty tutaj są skrzynie, ty mały chamie, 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 chamie. Szybko coś do... Coś do bicia, coś do bicia. Dobra, mam coś do bicia. Chojo, chojo, chojo. Dobra, uciekłem. W ogóle przed, przed kimś uciekam, bo ja tak nie wiem. Karamba, nie zauważyłem, jak wyglądają te, te. Tam coś jest. <laughs> Snowballem, tak. Na pewno śnieżką sobie go rozwalę. Ej, patrzcie, tam się ktoś ten odrodziła. To jak ktoś będzie do niej zaglądał, to ja go wtedy pocisnę. Wydaje mi się, że to jest dobry plan. Na początku ze śnieżek, żeby wiedział, że tam nie wolno za... A może lepiej ja po prostu zaglądam tam? Jeszcze wiem, jak wyglądają skrzynie w dodatku. Tam coś jest. A, on chce ze mną być.
E, przepraszam, że nic nie mówię, ale tak jakoś... Tak, właśnie jestem w nim, z, z nim w sojuszu. O! I widzi kolejnego gracza. Dwóch kolejnych graczy. Fake, to jeszcze każdy żyje. O, fake. Ej, gdzie, gdzie ty wlazłeś? Halo! A ty jesteś tu. A, bo go nie widzę. Dobra. Wybrał tą potkę, tak? Haja! Widzę cię! Dobra, nie, nie, nie widzę cię. Fake! On tak po prostu goni go, a ja mu nic nie pomagam. Tak przecież już tak nie może... On tam już się bije! Mm. Mm, mm, mm. Dobra, zabiłem jednego. Mam nadzieję, że się poświęciłem dla naszego. O, lol. Dobra, nie umarłem. <laughs> A już myślałem, że to będzie koniec. Dobra, zostało jeszcze trzech graczy. To, to jest... To, aha, to ty. Ej no! Ha, wygrałem! Haha, no i co? Nie zadzieraj z krzemykiem! Słuchajcie, ile już graliśmy faktycznie zresztą meczów? Poczekaj, walk. Trzy? Nie, więcej. Pięć może. Słuchajcie, wygrałem dwie na pięć, to już nie jest źle jak na mnie, bo jak wiecie, ja jestem bardzo badziewny w tą. Oto... Mm, ktoś mi napisał jakąś message. E, ciekawe jaką, chcę zobaczyć. E, message, message, nice. O, dziękuję ci. Ktoś mi napisał nice, czyli ładnie. Pięknie, coś takiego. Powinienem mu odpisać thanks, ale... Ej no, nie mogę nic otworzyć! Ej, halo! No to jest nie fair, dobra. Zagłosuję więc sobie, jak nie mogę... Zagłosuję sobie na tego, bo jak widziałem, to fajna by... No i nie mogę sobie polecieć, na serio. No a, connection, no to dlatego. Dobra, miałem słaby connection. To było słabo, dlatego. Eee... Dobra, pogramy sobie, tym razem będzie na long i będzie na casual. Czyli, że jak się zabijesz, jesteś bacikiem.
Mam nadzieję, że każdy wie, co to jest bacik. Dobra, teraz tłumaczę, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą. Bacik to jest nietoperz. Czyli jak się... Sweetie. Sweetie, halo. Przepraszam, mój pies chrapie. <laughs> Dobra. Nie, Sweetie! Dziękuję. Dobra, nie, dobra, chyba, chyba nie zrozumiem. Trudno. Dobra, ładuje, ładuje się nam, to zaraz będziemy. Dobra. Mhm. O matko. Sweetie! Halo! No właśnie, dobra. Chyba zrozumiała, bo się obudziła. Jak teraz nam nie wyjdzie, to pogramy sobie w Tumble. Czyli, że musimy z siebie zrzucić do lawy. Praktycznie to o to w tej grze, grze chodzi. Dobra, tam się ładuje. Sobie poczekamy trochę. Aha, mhm, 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 mhm. Krzemyk jest tutaj. No. Dobra, chyba nic z tego nie wyjdzie, a więc... O, właśnie, Nation Face. No słuchajcie, chyba też z Tumble'a nic nie wyjdzie, a więc ogólnie to e, chciałam podziękować za oglądanie. E, no i pa pa!